Amen.
Szczęść Boże, Aleksander Chutkowski. Witam i zapraszam Państwa na informacje dnia. W przyszłym tygodniu rozmowy prezydenta z przedstawicielami komitetów, jakie weszły do Sejmu. W przyszłym tygodniu także wizyta przewodniczącego Platformy w Brukseli. Partia wyznaczyła już Donalda Tuska do rozmów o koalicji z Trzecią Drogą i Lewicą.
Po zarządzie krajowym Platformy Obywatelskiej politycy tej formacji przekazali, że na początku przyszłego tygodnia planują wspólne wystąpienie z udziałem liderów Trzeciej Drogi i Lewicy, by potwierdzić chęć współrządzenia.
Zarząd Krajowy upoważnia pana premiera Donalda Tuska do rozmów koalicyjnych z Trzecią Drogą i Lewicą. Oczywiście jednoznacznie potwierdzając, że kandydatem Platformy Obywatelskiej na urząd premiera Rzeczpospolitej jest Donald Tusk.
Jednocześnie przewodniczący partii złoży pierwszą wizytę zagraniczną po wyborach, uda się do Brukseli. Borys Budka mówi, że podróż planowana jest na środę i czwartek. Swoje spotkania z przedstawicielami wszystkich komitetów, jakie weszły do Sejmu, ogłosił już prezydent Andrzej Duda.
Pan prezydent będzie te rozmowy prowadził w przyszłym tygodniu.
A dokładnie we wtorek i środę. Prawo i Sprawiedliwość spodziewa się, że jako formacja, na którą wyborcy oddali najwięcej głosów, otrzyma misję tworzenia rządu zgodnie z dotychczasową praktyką. Politycy Platformy, Trzeciej Drogi i Lewicy, którzy w deklaracjach słownych potwierdzają, że z PiSem rozmawiać nie będą, naciskają, by to im prezydent dał pierwszeństwo już w pierwszym kroku. Z pałacu płyną sygnały, że Andrzej Duda naciskom nie zamierza ulegać, a decyzję podejmie suwerennie. Wciąż jest mnóstwo pytań o powyborcze różnice zdań w dotychczasowej opozycji.
Która co by chciała? Chciałaby się dorwać do władzy bez żadnej, bez żadnej wspólnoty programowej. Te partie polityczne nic nie spaja i będzie nas czekał duży chaos.
W ciągu kilku dni już zasiane zostały wątpliwości wokół dotychczasowej wersji osiemset plus, a Platforma w swoich zapowiedziach na sto dni mówiła o podwyższeniu kwoty wolnej do sześćdziesięciu tysięcy złotych, podwyżkach kilkudziesięcioprocentowych dla budżetówki nauczycieli, a także o przelicytowaniu PiSu w dopłatach do kredytu, gdzie miejsce kredytu dwa procent ma zastąpić kredyt zero procent.
Był taki szacunek N B P w czasie kampanii wyborczej pokazujący, że deklaracje Platformy to jest sto kilkadziesiąt miliardów plus do wydatków, jeżeli szanować ich deklarację, że wszystko co dane będzie utrzymane.
Politycy, którzy planują stworzenie rządu, sami stawiają mnóstwo pytań o pieniądze i możliwości budżetu. Deklaracje w tej sprawie były jednak składane, gdy wciąż obecny obóz rządzący przedstawił swoje plany wydatków na kolejny rok, gdzie zapisano deficyt na poziomie stu sześćdziesięciu czterech miliardów złotych.
Przewodniczący Sejmowej Komisji Finansów i Polityk PiSu Andrzej Kosztowniak mówi, że dotychczasowa opozycja już przed wyborami zdawała sobie sprawę, jaka jest sytuacja finansów państwa. Przekonuje, że PiS zostawia budżet w lepszej kondycji niż go przejął, z niższym długiem w relacji do P K B.
On jest dużo mniejszy jak za czasów Platformy. Ja przypomnę Państwu, po co Donald Tusk w ogóle doprowadził do zabrania pieniędzy z O F E. My wielokrotnie mówimy tylko, że Donald Tusk zabrał pieniądze. Zabrał, proszę Państwa, to dlatego, że nie był w stanie finansować usług publicznych. Doprowadzał do potężnego zadłużenia, ale też po stronie dochodowej Donald Tusk i ekipa Platformy nie potrafiła pozyskać dodatkowych pieniędzy, bo te pieniądze szły wprost do tych tak zwanych mafii szeroko pojętych, jak to niektórzy nazywają. I tych pieniędzy, jeszcze raz powtórzę, nie da się dwukrotnie tych samych pieniędzy wydać. I świetnie oni wiedzą, że dzisiaj poziom zadłużenia to jest około czterdzieści osiem procent w relacji do P K B. Sytuuje nas to, szanowni państwo, w kraj, wśród krajów o średnim zadłużeniu, a nawet niższym. Ja przypomnę, że duża część gospodarek choćby zachodniej Europy, nie wspomnę tutaj o takich okrętach flagowych, w sensie negatywnym oczywiście tutaj postrzegania, mówię tutaj choćby o Włochach, Hiszpanach, ale też Francuzach, to jest zadłużenie często powyżej stu procent.
Profesor Mieczysław Ryba mówi, że polityka unijna Donalda Tuska wpisze się w budowę europejskiego superpaństwa pod dyktando Brukseli i Berlina.
Donald Tusk bardzo uzależnił się w czasie kampanii, kilkuletniej kampanii wyborczej, tak to nazwijmy, od Brukseli, więc nie sądzę, żeby miał, nawet gdyby chciał, żeby miał narzędzia ku temu, by się skutecznie przeciwstawiać. No po prostu jest politykiem reprezentującym pewną opcję niemiecką na scenie polskiej. Większość krajów idzie tropem niemieckim. Z jakiego powodu kraj pod przywództwem Donalda Tuska miałby się temu opierać? Raczej będzie trudno, chociaż z drugiej strony Polacy nie godzą się na te różne rozwiązania. No, także ten rząd będzie miał pod górkę, no ale są dwie presje. Z jednej strony społeczna, gdzie Polacy chcieliby mieć podmiotowość, z drugiej strony elity brukselsko-berlińskiej, która chce stworzyć superpaństwo. I Tusk już dawno wybrał, więc mi się wydaje, że tutaj nie będzie innych rozwiązań.
Minister Sprawiedliwości Zbigniew Ziobro składa wniosek do Trybunału Konstytucyjnego w sprawie zakazu rejestracji samochodów spalinowych po dwa tysiące trzydziestym piątym roku.
Podjąłem decyzję jako prokurator generalny, minister sprawiedliwości, aby skierować wniosek do Polskiego Trybunału Konstytucyjnego, który jest sądem ostatniego słowa, który ma obowiązek bronić zapisów polskiej konstytucji, ale bronić też interesów Polaków, również polskich kierowców, polskich rodzin, polskich firm, polskich przedsiębiorców, aby dokonał oceny, czy to rozporządzenie Unii Rady Unii Europejskiej i Parlamentu Europejskiego jest zgodne z polską konstytucją. Śmiem twierdzić, że jest sprzeczne z polską konstytucją, że narusza ją w wielu miejscach, w tym narusza zasady jednomyślności podejmowania takich decyzji, gdyż traktaty jasno wskazują, że w sprawach miksu energetycznego państwa muszą podejmować decyzje wspólnie, działać jak jeden mąż. Natomiast w tym wypadku tak się nie stało. Polska głosowała przeciwko tym regulacjom, została przegłosowana przez inne państwa i tym samym doszło do naruszenia w mojej ocenie polskiej konstytucji poprzez tak przyjętą interpretację zapisów i traktatów europejskich, na które powołała się Rada i Parlament Europejski, przyjmując stosowne rozporządzenie.
Premier Mateusz Morawiecki chce zdążyć z regulacjami o przedłużeniu wakacji kredytowych. Nie wiadomo, co zrobi z nimi Platforma.
Przed wyborami z ust premiera padła zapowiedź, że wakacje kredytowe zostaną przedłużone, ale uwzględnione zostanie w nich kryterium dochodowe. W tej sprawie resort rozwoju przygotował projekt ustawy i ma się nim zdążyć zająć rząd, o czym na Platformie X poinformował rzecznik rządu Piotr Miller.
Zgodnie z zapowiedziami projekt ustawy przedłużającej wakacje kredytowe na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty będzie procedowany przez rząd. Premier Mateusz Morawiecki wpisał go do harmonogramu kolejnego posiedzenia rządu.
Skoro wakacje kredytowe będą zapisane w projekcie ustawy, pojawia się pytanie, co zrobi z nią nowy parlament. Te pytania kierowane są najczęściej do polityków Platformy, bo to oni chcą współrządzić razem z Trzecią Drogą i Lewicą.
Trzeba obserwować, jaki będzie odczyt inflacji w listopadzie i grudniu. Jeśli będzie spadać, to prognozowany WIBOR prawdopodobnie również będzie niższy, a wtedy raty spadną i może okazać się, że wakacje kredytowe nie będą potrzebne.
W mechanizmie, jaki przedstawiła poseł Koalicji Obywatelskiej Izabela Leszczyna, jest jeszcze miejsce na decyzję Rady Polityki Pieniężnej. Prognozowany WIBOR spada, jeśli spodziewana jest obniżka stóp procentowych. Do tej pory członkowie Rady dwukrotnie obniżyli stopy, ale działo się to raczej wbrew tym ekonomistom, którzy podejmują w tej sprawie decyzje z nominacji Senatu. Wpływ na inflację będzie miał też stosunek nowego rządu do dotychczasowych tarcz. Ich likwidacja przyniosłaby wzrost cen między innymi za prąd i żywność. Wraz ze wzrostem stóp po pandemii w trakcie wojny raty poszły w górę nawet dwukrotnie. Obniżka o sto punktów bazowych tego wzrostu nie zrekompensowała.
O przyszłości obozu Zjednoczonej Prawicy pytany był przez naszego reportera wiceminister klimatu Edward Siarka z Suwerennej Polski.
Gwarancją tego, że będziemy mogli skutecznie bronić interesów polskich, jest to, że prawica utrzyma jedność i to jest dla mnie, że tak powiem, rzecz oczywista. W takiej czy innej formie, w różnych konfiguracjach, ale że jeśli idzie o kwestie wyborcze, że dalej będziemy występowali jako, jako, jako grupa, która trzyma się razem i która broni interesów Polski. Dla mnie to jest sprawa najważniejsza. Natomiast co do taktyki już działań, Widać, że musimy niektóre rzeczy przemyśleć. Te wybory również i to pokazały, bo jeśli będzie tak, że będzie, będziemy wygrywali wybory, a będzie nam trudno znaleźć koalicjanta, no to, to, to będziemy zawsze stali na tej takiej pozycji właśnie takiego rozczarowania, że to zwycięstwo nie jest właściwie zagospodarowywane.
Piotr Duda będzie stał przez kolejne, sta- przez kolejne lata na czele N S Z Z Solidarność. Decyzja o przedłużeniu kadencji Piotra Dudy na stanowisku przewodniczącego N S Z Z Solidarność zapadła w Spale w trakcie Krajowego Zjazdu Delegatów Związku. W tajnym głosowaniu dotychczasowy przewodniczący otrzymał dwieście jedenaście z dwustu trzydziestu dwóch głosów. Będzie to jego czwarta kadencja. Na czele Solidarności stoi od trzynastu lat. Wcześniej, kiedy do Spały przyjechał prezydent Andrzej Duda, związek podsumował ostatnie lata i zapowiedział, że dalej konsekwentnie będzie upominał się o prawa pracownicze, nawet jeśli zmieni się rząd.
Solidarność będzie pilnować Polski i obronimy te wszystkie wartości i te wszystkie uzyski nasze, które w ostatnich ośmiu latach udało nam się wspólnie z rządem Prawa i Sprawiedliwości przywrócić dla polskich pracowników.
Podsumowując ostatnie lata, przewodniczący Piotr Duda wskazał, że związek wywalczył pluralizm związkowy w służbach mundurowych, protestował przed siedzibą Trybunału Sprawiedliwości w obronie kopalni Turów, a także porozumiał się z rządem między innymi w sprawie ochrony działaczy związkowych, systemowego powstrzymywania cen energii, a także emerytur stażowych i pomostowych. Zobowiązanie w obronie projektów wypracowanych między dotychczasowym rządem a Solidarnością zadeklarował prezydent Andrzej Duda. Prezydent U S A Joe Biden mówi w orędziu o Polsce i przekonuje, że Putin, jeśli zwycięży na Ukrainie, pójdzie dalej. Zapowiedział, że zwróci się do Kongresu, by przyjąć kolejny pakiet finansowy, jakim obok Kijowa objęty zostanie Izrael.
W orędziu telewizyjnym prezydent Stanów Zjednoczonych uzasadniał zaangażowanie Amerykanów wobec rosyjskiej agresji przeciwko Ukrainie. Była to reakcja na rosnący opór w Kongresie i słabnące poparcie społeczne dla wysyłania do Kijowa sprzętu wojskowego i pieniędzy.
On Ukraine, I'm asking Congress to make sure we can continue to send Ukraine the weapons they need to defend themselves and their country without interruption, so Ukraine can stop Putin's brutality.
W sprawie Ukrainy proszę Kongres, aby upewnił się, że możemy w dalszym ciągu bez przerwy wysyłać Ukrainie broń, której potrzebuje, aby bronić siebie i swojego kraju.
Prezydent U S A przekonywał, że jeśli teraz Amerykanie porzuciliby finansowanie dla Ukrainy, w przyszłości musieliby angażować swoje wojska, a to z kolei wiązałoby się z jeszcze wyższymi kosztami.
If we don't stop Putin's appetite for power and control in Ukraine, he won't limit himself just to Ukraine.
Jeśli nie powstrzymamy apetytu Putina na władzę i kontrolę nad Ukrainą, nie ograniczy się tylko do Ukrainy.
<clears throat> He's, Putin's already threatened to remind, quote, remind Poland that their western land was a gift from Russia.
Już groził, że przypomni, cytuję, przypomni Polsce, że ich zachodnia ziemia była darem od Rosji. Jeden z jego czołowych doradców, były prezydent Rosji, nazwał Estonię, Łotwę i Litwę bałtyckimi prowincjami Rosji.
One of his top advisors, a former president of Russia, has called Estonia, Latvia, and Lithuania Russia's Baltic province.
To wszystko są sojusznicy NATO.
These are all NATO Allies.
Joe Biden przekazał, że Stany Zjednoczone będą bronić każdego centymetra sojuszu. Jednocześnie podtrzymał jednoznaczne poparcie dla Izraela. Po ataku, jaki przeprowadził Hamas, uznał Hamas i Rosję za zagrożenie dla sąsiednich demokracji. Biden mówił, że pozwolenie Moskwie na zwycięstwo ośmieli inne państwa i będzie oznaczać rozprzestrzenianie się chaosu na Indo-Pacyfik i Bliski Wschód. Kwota, jakiej w kongresie będzie oczekiwał dla Ukrainy, według Reutersa, może wynieść nawet sześćdziesiąt miliardów dolarów. Bloomberg szacuje, że łączny pakiet, jaki obejmie również Izrael, Tajwan oraz granice U S A, ma wynieść nawet sto miliardów.
Departament Stanu U S A wydał alert dla Amerykanów przebywających poza granicami kraju. Ostrzega ich przed potencjalnym zagrożeniem atakami terrorystycznymi, co ma związek między innymi z konfliktem izraelsko-palestyńskim.
Alert wskazuje, że obywatele U S A za granicą powinni zachować szczególną ostrożność w obliczu potencjalnych ataków lub działań przeciwko ich interesom. Szczególnie ostrzeżono Amerykanów przebywających w Izraelu i Palestynie, aby byli ostrożni, zwłaszcza w miejscach często odwiedzanych przez turystów. Dodatkowo ambasada U S A w Bejrucie wezwała obywateli Stanów Zjednoczonych do pilnego opuszczenia kraju. Wynika to ze zwiększonej w ostatnich dniach aktywności i protestów wokół placówek dyplomatycznych U S A. Gwałtowne demonstracje objęły także między innymi Liban i Turcję.
Oczywiście nie mamy wyższego priorytetu niż bezpieczeństwo obywateli U S A za granicą.
Uh, we, of course, have no higher priority than the safety and security of U S citizens overseas. We are aware of
Mimo braku podania konkretnej przyczyny ostrzeżenia, decyzja Departamentu Stanu jest reakcją na sytuację na świecie oraz wydarzenia związane z konfliktem izraelsko-palestyńskim na Bliskim Wschodzie.
W najbliższą niedzielę przeżywać będziemy dziewięćdziesiąty siódmy Światowy Dzień Misyjny. Przebiegać będzie on pod hasłem Misja Sercem Kościoła.
Na świecie jest wiele miejsc, do których jeszcze nie dotarła dobra nowina, nowina o zmartwychwstaniu i o nieskończonej miłości Jezusa Chrystusa. Sto lat temu w R P A, gdzie katolicy stanowią zaledwie siedem procent, swoją posługę rozpoczęli księża sercanie.
Wolontariat świecki na nowo rozkwita w wielu krajach na świecie, również w Polsce.
Na miejscu nie było żadnej diecezji, powstała ona dopiero po pięćdziesięciu latach.
Decydują się wyjechać na misję. Nie byłoby to możliwe, gdyby nie dzieła animacji i formacji.
Były jednak małe wspólnoty chrześcijańskie, które potrzebowały ludzi, kapłanów, którzy ofiarują im swój czas i pokażą, jak żyć zgodnie z kartami Ewangelii, mówi ksiądz Zbigniew Chwaja.
Nie brakuje także inicjatyw, które wspierają misjonarzy.
Ta świadomość wspólnego wzrastania tych wspólnot i nas jako misjonarzy jest wzajemnym dzieleniem się. My uczymy się od tych ludzi, oni natomiast są wdzięczni za to, że mają kapłanów.
W najbliższą niedzielę przeżywać będziemy Światowy Dzień Misyjny. W tym roku przebiegać będzie on pod hasłem Misja Sercem Kościoła.
Od blisko stu lat słyszymy wzmożony głos wołający nie tylko o nowych misjonarzy, ale o odpowiedzialność każdego ochrzczonego.
Podkreślał dyrektor krajowy papieskich dzieł misyjnych w Polsce ksiądz Maciej Będziński. W tajemnicy chrztu Otrzymaliśmy misyjne serce.
Misji
Ono uzdalnia nas do tego, by nie tylko dzielić się swoją wiarą, ale też zauważać wokół siebie ludzi słabych i ubogich, mówi członek Komisji Episkopatu Polski do spraw misji, ksiądz biskup Szymon Stułkowski.
Jan Paweł drugi w piśmie na trzecie tysiąclecie chrześcijaństwa napisał, że prawdziwa ewangelizacja jest wtedy, kiedy ubodzy czują się u nas jak w domu. Czyli ten wymiar też charytatywny, caritas parafii to jest coś, myślę, bardzo potrzebnego i wydaje mi się, że to jest najprostsze działanie misyjne.
Jest jednak również taka działalność, która potrzebuje większego nakładu, konkretnych projektów. Można je realizować między innymi dzięki środkom z Funduszu Solidarności Papieskiego Dzieła Rozkrzewiania Wiary. Wspierają one na przykład budowę kaplicy w Tanzanii, ale pozwalają także zatroszczyć się o to, by na Tajwanie katechista miał za co dojechać do dzieci, które na niego czekają, by miały one co jeść, by mogły przebywać w ładnej, pomalowanej salce, mówi ksiądz Jarosław Tomaszewski.
Na Tajwanie w diecezji Chiayi przeznaczyliśmy również konkretną sumę pieniędzy na taką zwykłą, codzienną działalność. Nie możemy o niej zapomnieć.
Tradycyjne orędzie na dziewięćdziesiąty siódmy Światowy Dzień Misyjny opublikował Ojciec Święty Franciszek. Cała jego treść dostępna jest na stronie internetowej Papieskich Dzieł Misyjnych.
To były informacje dnia. Dziękuję. Z Panem Bogiem.